Metafory, podobieństwa, alegorie, ostrzeżenia, wezwania, nocne przypowieści. Encyklopedia snów. Niektóre sny są uniwersalne, to znaczy, że każdy je ma.
Some dreams are universal. That is, everybody has them.
Na przykład, czy kiedykolwiek miałeś sen o tym, że wypadają ci zęby?
For example, you ever had a dream that your teeth fell out?
Co to znaczy?
What does that mean?
Cóż, do czego służą zęby?
Well, what do teeth do?
One przeżuwają rzeczy.
They chew on things. Ever had someone say to you, why don't you chew on that for a while?
Czy ktoś ci kiedyś powiedział, musisz to rozgryźć? To oznacza, że ta osoba chce, żebyś o tym pomyślał, żebyś to zrozumiał, żebyś to przeżuł.
It simply means they want you to think about it, to understand it, to digest it. When you lose your teeth, kind of like that, you lose the ability to understand things.
Jeżeli więc tracisz zęby w taki sposób, to znaczy, że tracisz zdolność rozumienia.
What are some other common dreams?
Jakie inne sny występują pospolicie?
Well, you ever dreamt that you knew somebody who was pregnant?
Czy kiedykolwiek śniło ci się, że spotykasz kogoś, kto jest w ciąży? Nie rozumiem tego.
I don't understand it. My stomach is killing me.
Mój brzuch doprowadza mnie do szału.
I have all kinds of cramps and aches and pains.
Skręca mnie i boli na wszystkie możliwe sposoby.
You are pregnant.
Jesteś w ciąży. Nie mogę być w ciąży, jestem mężczyzną.
I can't be pregnant. I'm a man.
Mężczyźni nie zachodzą w ciążę.
Men don't get pregnant. Tests confirmed it.
Badania to potwierdziły. Jesteś w ciąży.
You are pregnant.
I w tej chwili musimy zrobić ci cesarskie cięcie.
And we are going to have to do the C-section now.
Nie. Miałem kiedyś tego rodzaju sen.
I had a dream like that. It was so <laughs> real, I could still feel the stitches in my stomach clear to noon the next day.
On był tak realny, że do południa następnego dnia czułem szwy na moim brzuchu. Bóg mówił mi, że będę miał cięcie C, nie C jak cesarskie, ale C, angielskie C, to słowo oznaczające zarazem wzrok.
God was telling me I was going to have a C-section, not C cesarean section, but a C like eyesight, a C-section, meaning delivering people, young prophetic people who see, because what do prophetic people do?
Ten sen oznaczał, że będę miał sekcję widzenia, czyli zadanie uwalniania młodych ludzi do tego, by widzieli w duchu.
They see spiritual things.
To właśnie robią ludzie proroczy, widzą duchowe rzeczy.
What about babies and children? Well, they often represent something new, like a new ministry or a new calling or something God is going to ask you to take over.
A co z niemowlętami i dziećmi? One często reprezentują nowe rzeczy, na przykład nową posługę. Coś, czym Bóg chce, żebyś się zajął. To dla ciebie.
Here, these are for you.
Być może zostanie ci przekazane coś, co zaczął już ktoś inny.
You could be handed something somebody has already started, and your new ministry is a few years old, just like the baby in your dream.
A twoja nowa posługa ma tyle samo lat, ile dziecko w twoim śnie. Jakie inne sny występują powszechnie?
What are some other common dreams?
To sny o łazienkach.
Well, there are bathroom dreams.
Nikt nie lubi o takich snach mówić, ale śnią się one każdemu.
Well, nobody wants to talk about bathroom dreams, but you know what?
Michelle z Council Bluffs w Iowa przysłała nam ten sen.
Everybody has them. Michelle from Council Bluffs, Iowa, sent this dream in.
Sen numer 1. Strażnicy, psy i brudne łazienki.
I've had several bathroom dreams.
Miałam kilka snów o łazienkach. Czasami łazienki są pod strażą, a czasami muszą zostać oczyszczone.
Sometimes the bathrooms are under guard or they need to be cleaned.
W jednym ze snów mój pies kąpał się w mojej wannie.
In one dream, my dog was taking a bath in my bathtub.
W jaki sposób mam te sny zastosować do praktyki życia codziennego?
How do I practically apply these dreams to my daily life? I've worked on forgiveness, but I'm just not sure what God is telling me to do.
Pracuję nad przebaczaniem, ale nie jestem pewna, co Bóg chce mi powiedzieć przez te sny.
So, Michelle, that dream basically is not telling you you need to forgive somebody.
Michelle, ten sen nie mówi o tym, że powinnaś komuś przebaczyć.
The dream is letting you know there's things that God's cleaning up.
Sen mówi o tym, że są rzeczy, które Bóg oczyszcza.
For example, in the first scene you were talking about, you talked about this bathroom that was there.
Pierwszy sen, o którym mówiłaś, skupiał się na łazience. Tematem snu jesteś ty i łazienka.
Then that's basically the focus. That's you in the bathroom.
Tematem drugorzędnym jest straż, która znajduje się na zewnątrz, oraz kwestia konieczności oczyszczenia.
The second part, sub-focus, would be the issue of the guard that's outside and the issue of it needing to be clean.
Ten sen zasadniczo mówi o tym, że Bóg zabiera cię na duchowy detoks.
What that dream basically is saying is that God is taking you through a what I call spiritual detox, okay?
Czas duchowej detoksykacji.
A spiritual detoxing time, getting rid of some things that maybe you weren't really, weren't clean doctrine, or maybe some things you had had opinions on, removing those type of opinions.
Czas pozbycia się jakichś fałszywych nauk. Być może chodzi o rzeczy, na temat których miałaś wyrobioną opinię, a Bóg chce tę opinię usunąć.
Those are things that get detoxed.
Na tym polega detoks.
So you have that in this as the subject of the dream.
Ty jesteś podmiotem snu.
You are the subject of the dream getting detoxed.
Ale przedmiotem jest detoks.
So what are the guards and what does the cleaning mean?
Kim są straże i co oznacza oczyszczenie?
Well, the guards would simply mean this.
Straż oznacza, że Bóg stoi na straży tego, co dzieje się w twoim życiu.
God is guarding what's going on in your life so nobody sees what's going on.
Bóg czuwa nad tym, aby nikt niepowołany nie widział tego, co się dzieje.
That isn't the case in everyone's dream like this, which we often have talked about, but God is guarding you so no one sees what's happening.
To nie jest jakieś uniwersalne znaczenie straży, często o tym mówiliśmy, ale w tym wypadku to Bóg cię strzeże, aby nikt nie widział, co się dzieje.
On the other hand, you had it needed to be clean, this other subtopic here, with the sub-focus.
Z drugiej strony mamy potrzebę oczyszczenia. To jest kolejny podtemat tego snu. Bóg chce, abyś wiedziała, żeby w tej dziedzinie nie brać na siebie czyjegoś problemu.
And so God is letting you know that in this area, don't take on somebody else's issue, meaning you're getting cleaned of something.
To oznacza coś takiego. Ty zostajesz oczyszczona z pewnej rzeczy, ale nie biegnij zaraz, starając się wziąć na siebie czyjś problem.
Don't jump in and try to help or take on somebody else's issue on your life.
Masz tendencję do tego, żeby coś takiego robić.
And I think that's, in essence, what you were doing, saying, I need to forgive somebody.
Mówisz, muszę komuś przebaczyć, pracuję nad przebaczeniem.
I'm working on forgiveness. Well, no, it's not that you need to work on forgiveness.
Bóg mówi, tu nie chodzi o coś, co ktoś ci zrobił.
God's letting you know it's not an issue of what that's going on that somebody else has done to you, needing the bathroom needing clean.
Nie do tego odnosi się potrzeba oczyszczenia łazienki. Chodzi o to, żebyś ty zatroszczyła się o to, nad czym Bóg teraz pracuje w twoim życiu, a On zmieni inne rzeczy.
It's the issue of you just taking care of what God is working on in your life, and He will change things. Now, your other dream was similar in a bathroom setting.
Akcja innego twojego snu toczyła się również w łazience.
It was in a bathtub, and so the focus is really the dog and you.
Ten sen skupiał się na psie i na tobie.
You're participating in the dream with the dog and you.
Ty uczestniczyłaś w czymś, co dotyczyło psa.
So the focus is the dog and you.
Ośrodek snu to ty i pies.
The sub-focus on that is the tub, and another sub-focus is the washing.
Podrzędne ośrodki to wanna oraz kąpiel.
And basically what this simply says, dog represents friend.
Znaczenie jest takie. Pies oznacza przyjaciela.
So you are helping a friend get cleaned up.
Pomagasz przyjacielowi w oczyszczeniu się.
That's what the tub represents, the place of getting clean.
Wanna oznacza miejsce oczyszczenia.
That's what the washing represents, is actually doing the cleaning.
Kąpiel oznacza wykonywanie oczyszczenia.
You're helping a friend get cleaned up of things she doesn't need to carry around, or the dog doesn't need to carry around in their life.
Pomagasz przyjacielowi czy też przyjaciółce w pozbyciu się rzeczy, których ona nie musi nosić, z którymi nie musi iść przez życie.
I hope that helps you.
Mam nadzieję, że to Ci pomogło.
Incredible dreams.
Niesamowite sny.
Dreams, even though they seem so simple, actually tell us a great deal about what God is working on in our life.
Sny, nawet tak proste, w rzeczywistości mówią nam mnóstwo rzeczy o tym, co Bóg czyni w naszym życiu. Oto kolejny sen o łazience, o wodzie wypływającej z toalety.
Here's another bathroom dream about an overflowing toilet and another common dream element, snakes.
Występuje w nim też inny powszechny element – węże.
Sen drugi. Węże w toalecie.
Byłam w łazience i z toalety zaczęła wypływać woda.
I was in the bathroom and water began coming up from the toilet. Water also started coming in from the window, and three snakes came in, each taking a turn biting me.
Woda zaczęła też wypływać z okna. Pojawiły się trzy węże, które po kolei mnie kąsały. Pierwsze dwa ukąszenia były szybkie i krótkie.
The first two bites were short and quick. The third bit very hard, sinking its teeth in deep.
Trzeci ukąsił bardzo dotkliwie, wbijając zęby głęboko.
Took a chunk out of my arm.
Odgryzł kęs z mojego ramienia.
There was white flesh, but no blood.
Mięso było białe, bez krwi.
Then I noticed there was water covering the entire floor.
Wtedy zauważyłam, że cała podłoga pokryta jest wodą.
So Linda, the interpretation of this dream is again fairly simple if you understand the focus and the sub-focuses.
Lindo, interpretacja tego snu jest bardzo prosta, o ile uchwycisz ośrodek snu i podrzędne ośrodki.
There's one focus here, three sub-focuses.
Mamy tu jeden ośrodek, trzy podrzędne ośrodki.
The focus is you, you in the bathroom.
Ośrodek to ty. Ty i łazienka.
The sub-focuses are one, the window that the water's coming from, and the snakes is another one.
Ośrodki podrzędne to po pierwsze okno, z którego wypływa woda, drugi to węże, trzeci podrzędny ośrodek to wąż, który ukąsił cię naprawdę dotkliwie.
And then there's this one snake here that bites you really hard. So let's take a look and put all of this together.
Ułóżmy to w jedną całość. Bóg zabiera cię do miejsca detoksykacji, to oznacza łazienka.
God's taking you to a detoxing place. That's what the bathroom represents.
Okno oznacza wizję, którą Bóg ci daje odnośnie czegoś.
The window represents vision that God has given you for something.
Woda wypływająca z okna oznacza Ducha Świętego, który przychodzi do ciebie, aby wspomóc proces oczyszczenia, ale wizja pozostaje nietknięta.
Water coming in represents the Holy Spirit coming in to help the washing and the cleansing process, but the vision is still intact.
Pojawiają się jednak trzy węże, które starają się zakłócić proces.
However, there are these three snakes that try to come in. Snakes, again, are lies, fabrication, tales that people tell about you.
Węże to kłamstwa, oszczerstwa, zmyślone historie, które ludzie rozpowiadają na twój temat. Te trzy rzeczy mogą się dostać albo już się dostały do przestrzeni, w której odbywa się twój detoks.
So these three snakes, these three things are going to come in or have come in into the room where you're getting detoxed.
Innymi słowy, będą starały się wykorzystać to, co zachodzi w twoim życiu.
In other words, they're trying to take advantage of what's going on in your life.
One będą starały się sprawić, że to będzie naprawdę źle wyglądać.
And they're going to make it look like it's really bad. But one in particular, that's the one right down here, this snake that bites you so hard, you don't see any blood, but you see kind of a gaping wound where the flesh once was.
Ale szczególnie jeden z nich, ten, który tak dotkliwie cię ukąsił, nie widziałaś krwi, ale widziałaś wyrwę w twoim ciele. Ten wąż oznacza coś, co w szczególny sposób zaatakuje twoją siłę lub twoją wiarę.
That snake basically represents something that's going to go after your strength or your faith.
Ugryzienie w prawe ramię oznacza atak na siłę bądź wiarę.
If it's the right arm that it bit, it would be faith and strength. It was the left arm that it bit, it would be the calling upon your life of what God has called you to do.
Ugryzienie w lewe ramię oznacza atak na Boże powołanie nad twoim życiem. Tak więc w zależności od tego, które ramię zostało ugryzione, ten wąż będzie starał się zaatakować albo twoje powołanie, albo twoją wiarę i siłę, potrzebną ci do wykonania tego, do czego Bóg cię powołuje.
So depending on which arm it was, is telling you whether it's attacking what you were called to do or whether it's trying to attack your faith and strength to accomplish what God has called you to do.
One będą się starały wykorzystać ten zachodzący duchowy detoks.
And they're going to try to take advantage of the spiritual detoxing that's going on.
Ale dobrą rzeczą jest to, że jest to sen ostrzegawczy, co oznacza, że jeżeli będziesz modlić się przeciwko temu, to nie musi się wydarzyć.
But the great thing is this. This is a warning dream, and it's letting you know if you pray against this, this doesn't have to happen. The enemy wants to take advantage of what God is building in you and creating and helping you to become.
Nieprzyjaciel będzie się starał wykorzystać ten czas, w którym Bóg w ciebie coś wbudowuje, pomagając ci stać się tym, kim masz się stać.
The enemy is wanting to take advantage of that and to stop what God's purposes are by getting you to a point where you don't believe you can do what God's called you to do.
Nieprzyjaciel będzie się starał to wykorzystać i powstrzymać Boże zamiary, doprowadzając cię do miejsca, w którym nie wierzysz, że możesz dokonać tego, do czego Bóg cię powołuje.
He creates fear in our hearts that can stop us.
On tworzy w naszych sercach strach, który może nas zatrzymać, powodując duchowy paraliż.
It like creates spiritual paralysis. Or he can create intimidation in our heart.
On może spowodować onieśmielenie, zastraszenie.
I'm going to get a chunk taken out of me.
I don't want to have that happen.
Prawda jest taka, że Bóg chce powstrzymać każdą z tych rzeczy i pomóc tobie, Lindo, stać się wszystkim tym, czym powołana jesteś, aby się stać.
The reality is that God wants to stop all of that and help you, Linda, become everything He's called you to be.
Sny są przeważnie symboliczne i są niesamowicie pełne mocy, jeżeli rozumiesz ich znaczenie.
Dreams are mostly symbolic, and they're incredibly powerful if you understand the meaning. For this episode of Dreamopedia, I'm John Paul Jackson.
Jestem John Paul Jackson, dziękuję za to, że oglądaliście ten odcinek Encyklopedii Snów.
Thanks for watching.
O, moje dzieciątko!
Oh, my baby, my baby. <laughs> Oh, my baby.